Na Binance można teraz kupować krypto za złotówki. Jim Rogers prognozuje najgorszą bessę w jego życiu. Będzie też o największej inwestycyjnej N F T w topie w historii. Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Binance dodało możliwość bezpośredniej wpłaty polskiej złotówki. Jakby tego było mało, wprowadza też handel w ramach trzech nowych par: B T C P L N, Ethereum P L N i B U S D P L N. Brawo Binance, pomimo że ostatnio raczej wybieram Bybit, to Binance będzie obecnie najprostszą formą wejścia w krypto dla początkujących w Polsce. Co więcej, prowizja od wpłat wynosi zero procent. Dalej, Jack Dorsey jest założycielem Twittera. dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące szóstego roku opublikował pierwszego tweeta na platformie. piętnaście lat później, w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, historyczny pierwszy tweet Dorseya został sprzedany jako N F T za dwa przecinek dziewięć miliona dolarów. Dziś jest warty tu, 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 sto trzydzieści dwa dolary. Dalej, na bitcoin kropka p l widnieje nagłówek. Jim Rogers, współpracownik George'a Sorosa, prognozuje najgorszą bessę w jego życiu. I nie jest on jedynym analitykiem, który przewiduje taki rozwój zdarzeń. Osobiście myślę, że jest to bardzo prawdopodobne. Pytanie tylko, w jakiej perspektywie czasowej. Słuchajcie, kraje są zadłużone na niespotykanych dotąd poziomach. C D S-y, czyli ubezpieczenia na wypadek bankructwa krajów, rosną wykładniczo. Obligacje Stanów Zjednoczonych są wyprzedawane na masową skalę, co jest zagrożeniem systemowym. Kraje wydają dużo więcej niż produkują, czyli dług jest wyższy niż ich P K B. Do tego kryzys w Europie, kryzys energetyczny, kryzys łańcucha dostaw i nie daj Boże kolejna fala sami wiecie czego. I to, o czym wspomniałem na początku i co jest tutaj najważniejsze, to kryzys długu narodowego. Wiecie, dużo rzeczy się nawarstwia. Rogers mówi też, w tej chwili panuje ogromny pesymizm i zwykle, gdy jest dużo pesymizmu, coś się dzieje i ludzie są szczęśliwi przez krótki czas. E, zgadzam się z tym jak najbardziej i warto wypatrywać zdarzeń, które mogą spowodować taki zwrot akcji. Co to mogłoby być? Na przykład globalne zagrożenie systemowe, tak jak miało miejsce dwa tygodnie temu w U K, gdzie fundusze emerytalne były zagrożone upadkiem i nagle został wznowiony dodruk. Co jeszcze? Na przykład brak płynności na obligacjach Stanów Zjednoczonych, również zmuszający do dodruku. Co innego? Na przykład pokój na Ukrainie, który swoją drogą również bardzo dobrze by wpłynął na parę walutową dolar-złotówka, a teraz możecie handlować pomiędzy dolarem a złotówką w stablecoinach na Binance. Wiele różnych wydarzeń może odmienić obecną sytuację, więc musimy być czujni. Kiedy zacznie rosnąć Bitcoin? Podstawowe pytanie, właśnie wtedy, kiedy Fed prowadzi dodruk oraz znowu zacznie skupować aktywa z rynku. Co się stanie prędzej czy później? Nie ma innej opcji. Przecież kraj, który jest tak zadłużony, nie zbankrutuje, skoro może drukować pieniądze. Jeżeli chodzi o luzowanie ilościowe, to od samego początku, kiedy wprowadzono skupowanie aktywów, próbowano je zatrzymać, ale po prostu się tego nie da zrobić. Więc to tylko kwestia czasu, zanim kran z dolarami zostanie odkręcony. I myślę, że kolejny dodruk to będzie dodruk, jakiego jeszcze nigdy w historii nie widzieliśmy.
To, co było drukowane w dwa tysiące dwudziestym, będzie pierdnięciem w jeziorze w porównaniu do ilości kapitału, który będzie potrzebny, aby utrzymać działanie tego systemu. No tak, subskrybuj, lajkuj, nara!